dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleczka kokosowego,
Spoon, I think.
pół łyżki soli. No i dodamy też trochę białego cukru, łyżka,
One spoonful for my two.
a nawet dwie.
Okay.
Przyszła Tosia i pyta się, co tak pięknie pachnie. Chodź zobaczysz, Tosiu. Zobacz.
I
Uuu. Elliot ma mieszankę masamani, pakrapao z ryżem. Pyszne i zdrowe jedzonko tajskie. Mleczko kokosowe na nasze mango sticky pudding już jest gotowe, a teraz obieramy mango. Pani tak nacina to mango.
Where's Philip?
Mm. Wow, takim dużym nożem. Mm.